Okej. Hahaha, Pimpek. Trochę drewniany. Leo! Nie to co w Ghostwire, ale Pimpek to Pimpek. Bardzo ładna tekstura, fajna sierść, uzębienie ładne, animacja, ziania, oczy błyszczące. Kurde, w Fortnite to już bym otwierał tę kasę normalnie. Dobra. To fuck! Przydałby się pistolet. Nie? Przydałby się pistolet. Nie, wcale nie panikuję. Jest okej. O! Jest okej. Może powinienem amunicję oszczędzać, jak to w horrorach czasem bywa, fajnie by było, nie? Może gościu nic nie chciał złego, może chciał pomocy mojej, ale nie wyglądał na takiego, trochę straszny. Spierdalaj, Menelu, co chcesz? No glizda do mnie pełza, idź, chamie! Jezu, jak bije! Nie wiadomo, czego się spodziewać. I, i, i to jest w tym wszystkim najgorsze. No mówisz, dziewiątka na pewno się otworzy. Kur... No i znowu glizda. Glizda, man, daj spokój! Ciebie z łopaty pocisnę. Aha, ja ci przypierdolę z łopaty po prostu, gnoju. Już mi tu jakieś kolce z ziemi wystawiał. Nie wiesz, czego się spodziewać. Są dziwne, powykręcane postacie i to jest przerażające, zwłaszcza kiedy one szybko się poruszają. Jezus. Co mi plujesz, chamie, buraczany? Fu! Co za gnój! Koronawirusem do mnie pluje. No i znowu biedny gościu na krześle, ja pierdolę. No i co ja mam z tą zrobić, no? No co mam z tą zrobić? To jest, to jest naj, najbardziej przykry przeciwnik, <laughs> przeciwnik w tej grze. Mam cię nie zabijać, no ale jeździsz za mną, chłopie. No to jak mam cię nie zabijać? Będziesz mi przeszkadzał teraz cały czas? Jest jakieś dobre zakończenie w tym horrorze? <laughs> No i co ja mam z tym zrobić, no gość? No i co mnie bijesz? A mógł nie bić.
No ho! Ma! Normalnie, jak jakieś koszmary, wiesz, o co chodzi, szpitalowe takie. Wykurwiej! Taktyka z łopatą jest ekstra, muszę przyznać. Lepsza niż pistolet. Koronawirusy. No dawaj, wyskocz. Węgorz niebezpieczny. No i baterii nie ma, ale te baterie tu szybko... Ło, szybko zasysa. A. Tak myślałem, że będzie boss, ja pierdolę. Nie powinno być takich walk. One są zbyt żmudne, moim zdaniem. Powinno się unikać takich, takich rzeczy. W ogóle powinno się bossów unikać. Chyba że byłyby jakieś straszne i... Łej! No, dobrego spanka i zdrówka.